Siemano, świdy. Dzisiaj sobie wbijemy oczywiście najlepszą rangę. Znaczy pięćdziesiąt pucharków na becie, widzowie. Czekajcie, coś przetestuję. Tu, tu. Yy. Dobra, nie widać. Więc już możemy sobie zaczynać. Nikt jest aktywny na becie. Jak chcecie, to możecie mnie dodawać do znajomych. Też możecie mnie dodawać do znajomych w oczywiście prawdziwym. O, tutaj wam się wyświetla w prawdziwym. Czekajcie, widzicie? Yy, widzicie? Nie, nie widzicie. O, teraz widzicie. O, tutaj. O, w tym oto miejscu. Tutaj się pokazuje moim kursorem. Jak widzicie? Chyba widzicie. Tak, widzicie. I wiem, tutaj wam się pokazuje. O tutaj, oto tutaj. Tutaj. Ja sobie wybiorę. A, no to widzowie, halo, słyszycie mnie? Teraz mnie słyszycie? Mam nadzieję, że dobrze. Czekajcie, sprawdzę. Yy. Halo, halo, halo. Przygotowanie dźwięku. U, u, ho, u. Kurde. Tutaj, a gdzieś dziesięć na dziesięć to chyba dobrze. To też sobie przestawię gdzieś, nie wiem. Ale dobra. Kurde, mam tutaj błędy, bo mam tutaj, widzowie, błędy. Bo widzowie, już to przestawiłem. Mam lepszą grafikę chyba. Chyba mam lepszą grafikę. I idziemy grać to. Albo nie, idziemy normalną, łatwą rundkę zagrać, więc widzimy się, jak ta rundka się rozpocznie. Okej, rundka się zaczęła. Rundka się zaczęła, widzowie. Cyk, myk, kurde. Patrz. Z tym chyba się zatrzymuje. Nie.
To musi być lepsze jakby stop. Cyk, myk, cyk, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. Ti de peno, de peno. Lechosław W. Lechosław W. Wierzyłem w ciebie, ale już nie. Lavaland! Mam nadzieję, że tutaj jakość nagrywania się ten, no bo testowałem jakość i u mnie była jakość tysiąc osiemdziesiąt. To chyba jak w YouTube. Jak, jak mają youtuberzy, ale też youtuberzy, czy mają go, youtuberzy, co mają GoPro, czy nagrywają na GoPro, no to mają chyba tysiąc czterysta czterdzieści cztery? Nie wiem, ale chyba coś tamtego. Dobra. Su. Su. Pum, pum. Pum, pum. Pum, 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 pum. Mam nadzieję, że też mikrofon przetestowałem. Mikrofonu to nie testowałem. Chyba. Nie wiem, już dziś nie pamiętam. Mam słabą pamięć. Pum. Pum, pum, pum. Co? Widzowie, mnie tutaj przeteleportowało X D. O, pam, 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 pam. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Kto chce, a masz lajka, widzu. Jak zostawiłeś suba, to masz like. Kurde, ten shift nie działa na klawiaturze. Widzicie, Dexius Betus wygrywa grę. Dobra, i plus jeden pucharek, jeszcze cztery, jeszcze siedem pucharek nam zostało. Więc let's go. Dobra, jesteśmy w rundce. Pum, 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 pum. Pum, pum, no co za nubeczek. Co za mnie nubeczek. Pum, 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 pum. Nie no, ja nie umiem tego trika. Widzowie, nauczcie mnie tego trika. Pum. Co? Widzowie, jestem taki kiepski.
Ale to długo mi się tam odradza. Bo nie ma pomaksowane. Pum! Jestem bardzo kiepski w takiej mapeczki. Pum, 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 pum. To ja skoczę na kloca. Nie skoczyłem. Ale mogę znowu raz skoczyć. Na młota! Co? Na młota nie mogę skoczyć. Puh. Nie, to nie jest młot, kurde. Ej, szybko! Szybko, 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 szybko! I nie przeszłem. Kurwa! Oczywiście lecimy z kolejną rundką. Pamiętajcie, jeszcze siedem pucharek, tylko siedem. Kiedy rundka się zaczęła. Cyk. Cyk, cyk, cyk. O nie. Masz ktoś klapsa. Delfineczka do... Napiszcie na czacie, jak się zdobywa te żetony zdolności, no bo ja sobie chcę po, poulepszać em, emotki. No będzie stać, bo mam mało żetonów zdolności. Nie tych żetonów, co się odblokowuje emotki, za te, tylko te żetony zdolności, co się ulepsza. To jakby niebieskie. Pu, pu. Pa, pa, pu. O nie, nie, nie. Bo się znowu nie przedostanę. Ja, tu, tu, tu. Masz klapsa! A, dobra, nie zdążył. Oczywiście jakieś... To jest Lost Temple? Nie, to nie jest Lost Temple. Nie pamiętam, jak się ta mapka nazywa. Pum! Pum, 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 pum. Ty sobie sobie ja. Dun, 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 pum, pum, pum. Pum! Szybko, szybko! I szybko, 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 pum! O kurde. Yes, let's go! Way! Give love you, my love you. Way! Give you love you, my love you, love you. Ah, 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 ah. Ja rzucam drewnianą łyżką. Pyk, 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 pyk.
Pum, pum. Siema, jestem grubym benzem trzy trzy siedem. Dawaj, mordeczko. Chodź tu. Chodź tu! Aha! Oczywiście! Plus jeden pucharek. Jeszcze sześć pucharków. Jak trudno się robi. A ja mam plany, jak to zdobywać. Nie wiem, nie mam planu. To sobie zagramy rundeczkę. Oczywiście! Ice Karamba, nawet nie wiem, jak to się nazywa, no bo wymyślam nazwy. Chyba, nie wiem. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. No Snow Challenge. Au! Bolało. To nie było fajne. Puu! <laughs> Widzieliście? Pum, pum, pum. Botbash. Way. Give you love, like I love you when you're gay. Yeah. Widzowie, nie uda się. Dobrze, widzowie, widzimy się jutro. Zdobijemy tutaj pucharki, zawsze pamiętajcie. Tutaj nazwę dodawajcie mnie, tutaj wam pokazuję. A ja już kończę. Pa, pa.